Zapiski z domu wariatów. Chociaż wyznanie Donalda Tuska, że polskość to nienormalność, zrobiło wrażenie na Polakach, absolutnie nie powinno nikogo dziwić. Dawny młody liberał, patriota, sympatyk Kościoła już dawno zapisał się, a może został zapisany, do świata, w którym znaczenie słowa nienormalność straciło pierwotny sens. W sytuacji, gdy normalnością jest związek faceta z facetem, czy baby z babą, kiedy uznaje się prymitywne bohomazy czy nieudolne figurki z trzeciego świata za twory lepsze od arcydzieł Leonarda czy Fidiasza, nic już nie powinno dziwić. Jak może być normalnością polskość, jeśli współczesnym ideałem jest europejskość, światowość, ekologiczność? Co prawda w regule są dopuszczalne wyjątki i nie słyszałem, żeby Tusk albo ktokolwiek z jego ferajny mówił, że niemieckość czy żydowskość to nienormalność. Niemcom, Rosjanom, Chińczykom wolno być sobą, a Polakom już nie. I nie jest to pomysł nowy. Polskość zaczęła zawadzać od początku osiemnastego wieku, gdy u naszych granic wyrosły opresyjne mocarstwa, dla których ostoja wolności stanowiła przeszkodę dla każdego modernistycznego planu, czy był to rosyjski panslawizm, komunizm, nazizm trzeciej Rzeszy, czy też Zjednoczona Europa wedle modelu karolińskiego. Ową przeszkodę, czy jak lubił mówić Stalin, przepierzenie, należało złamać zbrojnie. Umiłowanie wolności, niechęć do przemocy, duch republikański zemściły się okrutnie na kraju bez stosów i pogromów. Czasem w moich historiach alternatywnych marzy mi się, choćby na krótko, władca w rodzaju Henryka ósmego Tudora czy Iwana Groźnego. Gdybyż tak po rokoszu Zebrzydowskiego, zamiast wybaczania rokoszanom walczącym z królem Zygmuntem spotkał ich stryk i katowski topór. Gdyby Sicińskiego po pierwszym liberum veto wbito na pal, a Bogusławowi Radziwiłłowi po potopie skonfiskowano majątki, być może nie doświadczylibyśmy ani Targowicy, ani dzisiejszej totalnej opozycji. Pierwszym powodem szerzenia się zła jest bowiem bezkarność. Więc jeśli miałbym szukać elementów polskiej nienormalności, to szukałbym ich dokładnie w innym miejscu niż jurgeltnicy spod znaku Unii i Kremla. Problemy pierwszej Rzeczpospolitej nie wzięły się z nadmiaru zła, tylko z nadmiaru dobra, tolerancji, demokracji, podlanej niestety samozadowoleniem, niefrasobliwością i domową zawiścią.
Ale akurat te wady nie nadają się do krytykowania. To też nasi wrogowie w postępowej Europie wychodzą z siebie, żeby najmniejszy incydent z Polski rozdmuchiwać do rozmiarów zbrodni, a dyżurni intelektualiści na pensjach Fryca czy carycy Katarzyny pracowali ciężko, aby udowodnić, że Polacy nie są narodem zasługującym na własne państwo. Swoją drogą, że nikomu nie przyszło do głowy, aby takiego Diderota przekupić, a Woltera wybatorzyć. Ale kto miał to zrobić? Ci sami, którzy byli na liście płac obcego ambasadora? To też elity kupowały szerzone brednie i pomstowały na rodaków, że nie chcą przyswajać dobrodziejstw cywilizacji, tylko od czasu Konfederacji Barskiej zrywają się pod anachronicznymi hasłami Boga i ojczyzny do buntów. Ale że dzięki temu pozostali Polakami, już się nie mówi. Dla sporej grupy ludzi z wyjątkowych kast to przecież żadna zaleta. Co prawda zaborcy okrutnie oszukali Targowiczan. Po trzecim rozbiorze nic już nie było takie, jak było. Można było mieć setkę miast i wsi, ale wobec cara pyszny magnat robił co najwyżej za przydupasa. Ja już jestem Rosjaninem, wzdychał Szczęsny Potocki po tym, kiedy upomniawszy się w Petersburgu o los swojej ojczyzny, usłyszał od Katarzyny: Twoja ojczyzna jest tutaj. Nasza nienormalność, polegająca na permanentnej niezgodzie na niewolę, była najpiękniejszym czymś, co mogło nas spotkać. Nie mając państwa, swoją wielkość realizowaliśmy w sztuce, w przedsiębiorczości, w konspiracji i nie daliśmy się zwariować. Byliśmy jak więźniowie w domu wariatów, absolutnie normalni, choć pilnowani przez personel złożony z paranoików.